Kieruj się na północ. Tylko gdzie ta północ? Znajdź na niebie Wielki Wóz. To charakterystyczny układ siedmiu gwiazd. Te dwie gwiazdy, tylne koła wozu, zawsze wskażą ci gwiazdę polarną. Nie każdy jednak wie, że możemy sobie pomóc przy pomocy Kasjopei. To ten gwiazdozbiór w kształcie litery W. Jak widać, skierowany jedną dupką w stronę gwiazdy polarnej. Macie zatem nie jeden, a dwa drogowskazy. Czy na ziemi, czy na morzu.